Dzień dobry, drogie dzieci. Dzień dobry. Czas na kolejną lekcję muzyki, gdyż ponieważ znowu jesteśmy na zdalnym nauczaniu. Dzisiaj zajmiemy się rytmem. Mhm. Tak, rytmem. Tutaj mamy taki przykładowy rytm na cztery czwarte. Tak, wiecie, co to jest cztery czwarte przecież. I spróbujemy razem powtórzyć. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Razem. Je, bać, pis. Mhm. Je, bać, pis. Cztery. Raz. Nie słyszę was. Głośniej. Tak, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A teraz zajmiemy się drugim rytmem, który będzie troszeczkę bardziej skomplikowany, ale myślę, że sobie dacie radę, jeżeli z tym sobie poradziłyście. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Razem. Wypierdalać. Mhm. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dziękuję Wam. Na dzisiaj to już wszystko. Nie zapomnijcie przećwiczyć dobrze tych rytmów. Głośno, wyraźnie. Niech wszyscy usłyszą.